Dobry wieczór Państwu. Ja nazywam się Łukasz Knap i w imieniu Stowarzyszenia Filmowców Polskich chciałbym przywitać Państwa na specjalnym pokazie. To jest premiera filmu Bractwo butelkowe w reżyserii Leszka Sawickiego. Proszę Państwa, ten film powstawał 8 lat i za chwilę zobaczą Państwo efekty tego wysiłku. Szczęśliwie jest z nami reżyser, którego chciałbym już teraz zaprosić na scenę. Leszku, zapraszam. Cieszę się, że jesteś z nami. Wiem, że przyjechałeś z Francji specjalnie na premierę tego filmu.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj z nami, że jesteście. <laughs> Strasznie się denerwuję, ale to chyba dobrze. Nie będziemy wchodzić po prostu w te kulisy, przynajmniej na razie. Film powstawał 8 lat i tutaj może się zatrzymam. Chciałbym bardzo podziękować osobom, które się przyczyniły i sfinansowały tą całą trudną, długą, wieloletnią podróż, więc to uczynię. Chciałem zrobić zdjęcia w następnym roku kolejnego filmu, także trzeba to zrobić. Także bardzo się uśmiecham. Mówię o mecenasie filmu, a jest ich mecenasach, jest ich kilku. To jest Big Brother JP, firma Atrium, Stanisław Wojtuń i Eligiusz Sawicki. Sawicki to nazwisko, warto zapamiętać. To znaczy wszystkie inne również. Spółdzielczy Bank Ludowy w Złotowie. To jest Grzegorz Karbowiak, Rafał Płaczek i pani Anna Aleksiewicz Pasisz, dokładnie, przepraszam. Budżet obywatelski. Tu, przepraszam, muszę o tym wspomnieć i warto, ponieważ kolejna edycja już się zbliża. Jest takaż wspaniała inicjatywa obywatelska, Święto Demokracji, polegająca na tym, że obywatele, mieszkańcy danego miasta, w tym wypadku miasta Złotowa, gdzie ten film był realizowany, mieli szansę zagłosować na projekty przez nich samych zaproponowane. No i między innymi ja zgłosiłem projekt filmowy i ten film chyba dwukrotnie, trzykrotnie nawet zdobył po prostu dofinansowanie dzięki budżetowi obywatelskiemu. Któż jeszcze? Hotel Zacisze. Także bardzo jeszcze raz dziękuję. Witam wszystkich. Zapraszam bardzo Państwa serdecznie. Myślę, że to będzie dosyć ciężka podróż.
Ja może zacznę, ja jestem niezwykle poruszony tymi Cieszę się, że
Prosimy troszeczkę głośniej i tak. Mhm.
mówiłeś o tym, że ta scena, którą ja kiedyś robiłem, była takim motywem wiodącym w scenie, która tutaj jest niezwykle poruszająca. I ja bym tylko powiedział, że właściwie no, to jest sprawa aktorstwa niezwykłego, takiego bardzo dla mnie niezrozumiałego, znaczy w sensie możliwości, bo to jest coś takiego, co aktor daje nadzwyczajnego. Różnica w tym, co myśmy robili, polegała głównie na tym, że tam w scenie rozwijała się ekspresja, że zaczynało się to od jakby takiego zwyczajnego przejścia, wyjścia z metra i przejścia schodami i potem...
Ja przepraszam, może tylko przerwę, może tylko dla Państwa, którzy nie rozumieją kontekstu i dlaczego tutaj jest w ogóle z nami pan Andrzej Jaroszewicz, bo tego filmu by nie było, gdyby nie Andrzej Żuławski.
A no właśnie,
Dla ciebie to jest wielki mistrz kina, często się na niego powołujesz, a pan Andrzej jest znany z tego, że właśnie robił zdjęcia dla Andrzeja Żuławskiego i między innymi stworzył zdjęcia do filmu Opętanie i ta scena taka bardzo mocna, którą Państwo tutaj oglądali, no jak mówisz, jest mocno
Świadomą moją <clears throat> referencją, bo są też rzeczy nieświadome, które też się odkrywa po czasie.
Tak. Tak. I dlatego teraz pan właśnie Andrzej opowiada o właśnie tym kontekście. To tylko dla Państwa, którzy...
ja przepraszam, ja <laughs> założyłem, że Państwo wiedzą o tym, że to się jak gdyby jest oczywiste. W takim razie ja skończę, tylko że nasza trudność polegała na tym, że i tutaj pewnie też tego typu scen nie można próbować, to znaczy próby są tylko takie, można powiedzieć, ruchowe, określa się mniej więcej miejsca, gdzie się to będzie działo, natomiast aktorstwo, nie wiem jak ono następuje, ale potem się robi magia i to jest to, co widzieliśmy tutaj na ekranie.
Nie było prób, absolutnie nie.
U nas była dodatkowa trudność. Powtarzam, że od stanu takiego zwanego normalnego przechodziliśmy do ekspresji. Na próbach określone była droga, że będzie pani Adjani po prawej stronie, w ujęciu, po lewej stronie, w ujęciu była po prawej stronie, czyli to się kompletnie zmieniło, dlatego że aktor dając siebie tą niezwykłą ekspresję, no, nie mógł panować nad, aktorka nie mogła panować nad tymi detalami, one nie były ważne. Natomiast tutaj jest niezwykła ekspresja w tym, co widzieliśmy tu na ekranie. To jest niezwykle trudne i poruszające i takie bardzo prawdziwe. To gratuluję, bo to wiem, jak trudno tego typu obrazy stworzyć i jak trudno, myślę, no, aktorce, aktorom tego typu sceny grać.
To była, ja przypomnę, to była Iga Górecka, która zagrała w tej scenie i to była ostatnia scena w jej przebiegu aktorskim w tym filmie, czyli ona czekała na tą scenę, no ja czekałem parę lat, ponieważ ten film powstał długo, ponieważ zbierałem na ten film pieniądze. Mam pytanie, wy ile dubli robiliście? Jak pracowaliście z Adjani? Były dwa duble? Jeden w waszej scenie?
To u nas to był, tak naprawdę miała być jedna scena w jednym ujęciu zrobiona. Ten film był robiony to taką metodą Żuławskiego, że właściwie nie robiliśmy prób, były próby tylko sytuacyjne takie, że zaczynamy tu, a potem coś się dzieje, dlatego była kamera z ręki, ja byłem tam operatorem kamery i to był już kolejny film Żuławskiego, gdzie kamera z ręki była taką kamerą okiem i to widzenie zależało od tego, co się działo na planie.
Ja przerwę, bo pan Andrzej też słynął, proszę Państwa, z tego, że był takim doskonałym statywem dla kamery, to znaczy, bo pan kręcił właśnie często z ręki i wiem, że w domu pan specjalnie ćwiczył pracę kamery w taki sposób, żeby ona była w miarę stabilna w pana rękach, prawda?
Po dialog.
Może pan zdradzi, jakie były właśnie kulisy pana warsztatu w tym względzie.
Ja myślę, że miałem szczęście pracy z Żuławskim głównie dlatego, że moja kamera się nie trzęsła, ale to była jakby taka zasada, którą ja gdzieś tam sam w głowie sobie stworzyłem, bo nie znoszę, jak obraz się trzęsie na ekranie, bo my patrząc przecież nie ruszamy głową bez przerwy, więc to widzenie jest stabilne. Ale praca kamery to jest oko widza na końcu, w związku z tym, no, wracając do tego, co ja tutaj zobaczyłem, to jest niezwykle ekspresyjne i ja naprawdę jestem poruszony. Nie wszystko zrozumiałem, ale emocjonalnie ten film jest no, bardzo poruszający.
Ja oglądając Adjani w tej świetnej scenie też nie wszystko zrozumiałem i to może o to chodzi.
Także dziękuję za to, bo to byłem zadowolony z tej sceny. No powiem tak, pierwszy raz mi się z sceny z Ewą Dałkowską i tak dalej, zresztą jest ta jedna postać. Wydarzyło się to tylko raz w czasie realizacji tego filmu, że zapadła cisza. Kompletna cisza. Kamera została wyłączona. Staliśmy w lesie, zaczął padać deszcz. Nie zapomnę tego uczucia. Chciałem je
Leszku,
częściej po prostu doświadczać.
pytanie do ciebie, bo wiemy już o Andrzeju Żuławskim, że to są takie, można powiedzieć,
Ciągle bardzo mało.
korzenie twojego w ogóle spotkania z kinem. Natomiast jestem bardzo ciekaw tego, co ciebie pchnęło do tego, żeby nakręcić w ogóle ten film, bo mamy tutaj i Złotów, mamy, można powiedzieć, że to jest film metafizyczny. Ja wiem, że ty studiując na Sorbonie wyjechałeś do Haiti i ja jestem, mam w głowie takie pytanie, dlaczego, czy Haiti jakoś łączy się z tym filmem i w ogóle twoja droga filmowa ma też właśnie źródło tam?
No to może wrócimy również do Andrzeja Żuławskiego. Ja później to wyczytałem, że Andrzej Żuławski jeździł na Haiti i badał haitańskie wodu.
<laughs> To jest dużo anegdot na temat tego. W każdym razie przed tą sceną, jeśli mówimy o tej ekspresyjnej scenie, w filmie
Prosimy do mikrofonu.
W filmie tym było kilka scen trudnych, takich dynamicznych, emocjonalnych, ale ta była najtrudniejsza. Andrzej rzeczywiście był i z Izą, myśmy ją nazwali Izą, z Adjani byli przed kręceniem tej sceny, byli na takim jakby seansie w Paryżu, nie wiem jak to nazwać, takim seansie u ludzi, którzy zajmowali się voodoo. I nie wiem, co tam się działo, dlatego że Żuławski nigdy na ten temat nie chciał rozmawiać. I przed tymi scenami emocjonalnymi, szczególnie przed tą, nie było żadnych prób. Było tylko jakby takie przejście, że robimy tak i tak i potem Adjani weszła, wysiadła z metra, wjechała po schodach, właściwie weszła po schodach i zaczęła grać. Grała kompletnie inaczej niż ustaliliśmy w trakcie tej przechodzonej próby, ale to oczywiście moim zadaniem było to, żeby no, mogła ona robić to, co chciała, to, co wynikało. To ujęcie miało być, scena miała być w jednym ujęciu, ona się tam uderzyła o ścianę i właściwie no prawie zemdlała, dlatego to było przecięte. Czyli tak naprawdę przed tym finałem miało to być w jednym ujęciu i finał, gdzie były efekty specjalne konieczne, miała być przerwa. Efekt na ekranie jest inny, bo to jest przecięte, bo wiązało się to z kontuzją właściwie aktorki.
A czym dla ciebie, Leszku, było spotkanie z voodoo?
A to jest takie pytanie, na które jak już się w tym troszeczkę siedzi, z wodu właściwie się powinno mówić, to pochodzi z języka fon. Ja pisałem pracę na ten temat. Jak się już jest blisko, to w ogóle, nie wiem, no, mamy obraz tej laleczki nakuwanej szpilkami, pupę i tak dalej, ale to nie jest, to jest wodu. To Amerykanie po prostu zmienili jakby obraz tego rytu, tej filozofii, tej religii. Mieli po prostu pewne alibi, żeby pokazać po prostu tą wyspę jako wyspę diabła. Łatwiej im było wtedy ją pacyfikować. A tak naprawdę to jest bardzo ciekawa rzecz. I też właśnie się nie dziwię, że Żuławski się tym interesował. Chociaż nie wiem, czy on faktycznie tam był i to zawsze mnie to ciekawi. Ale wracając do pytania, jak bardziej się człowiek w tym jest, to nabiera szacunku do tego i nie chce o tym rozmawiać. Ponieważ ja bardziej bym się skłaniał do tego, żeby sobie kupić bilet, ale teraz chociaż na Haiti już jest bardzo, bardzo niebezpiecznie. Nie wiem, czy lotnisko zostało w Port-au-Prince zwolnione, bo wiem, że oni opanowali jej, żaden samolot nie mógł wylecieć ani przylecieć na Haiti. Ja znam Haitankę we Francji. Powiem tylko, że będzie pracowała przy następnym filmie. No to jest coś szczególnego, co mnie spotkało w życiu. I byłem tam kilkakrotnie. I może to widać w tym kinie trochę. Natomiast moim marzeniem jest nakręcić kryminał kiedyś. Także już odejdę od tego i też o tym myślę.
Ja bym cię jednak trochę pociągnął za język, bo mówisz, że to jest rodzaj doświadczenia, które zmieniło twoją świadomość, które zmieniło ciebie jako człowieka. Jeśli mógłbyś troszeczkę opowiedzieć jeszcze. Bo mam wrażenie, że film, który państwo widzieli, mocno jest zakorzeniony właśnie w tym doświadczeniu. Ja sam jako widz chętnie chciałbym lepiej zrozumieć może ciebie jako filmowca, żeby lepiej też zrozumieć twój film.
No to było takie doświadczenie, że po prostu, <clears throat> wiadomo, jesteśmy my wszyscy Polacy wychowani w tej religii, w kulturze judeo-chrześcijańskiej. Ja chodziłem do kościoła, no bo rodzice chodzili, wysyłali mnie. Ale pierwszy raz zadałem sobie pytanie, jak wróciłem z Haiti, czy coś istnieje, czy nie jesteśmy sami. I miałem wrażenie, że nie jesteśmy. I to właśnie ta niemożność potwierdzenia tego i to, że człowiek się po prostu zastanawia nad tym, to właśnie jest wynikiem tych spotkań i tych rzeczy, które tam widziałem. A trzeba powiedzieć, że Wodu to jest też dobrze działająca organizacja, która też generuje pieniądze i tak dalej. Różni ludzie też wpływowi są w niej. Jest stworzony system specjalnie po prostu dla białych, który jest fałszywym systemem. W sensie takim, że nie widzimy prawdziwych ceremonii i one służą po to, abyśmy turyści biali wrzucali pieniądze. A ja miałem to szczęście, że widziałem inne ceremonie i nie chcę już mi się, przepraszam bardzo, o tym opowiadać, ponieważ czuję, że to nie jest dobry moment, w tym sensie bardzo szanuję tą religię, tak powiem. I zastanawiałem się, no bo uczestniczyłem w pewnej ceremonii i widziałem po prostu, jak młoda dziewczyna weszła w ten trans i człowiek się zastanawia po prostu, czy, no jak to jest możliwe. Jak można po prostu taką siłą po prostu dysponować, chociaż zdarzają się przypadki, że matka na przykład albo swoje dziecko obronić potrafi, nie wiem, no, podnieść samochód, no różne rzeczy. Ludzie chorzy psychicznie na przykład dysponują niesamowitą siłą. To gdzieś może w nas siedzi i w wodu też tu jakby uwalnia. To są bardzo ciekawe rzeczy, także to też literatura jest spora. I ja widziałem pewną rzecz, no, która po prostu, no, zatrzymałem się przy tym. Jak sobie teraz o tym pomyślę, to człowiek ma wrażenie, że naprawdę musi być coś jeszcze. Że jest jeszcze jakaś siła, która po prostu... No i tego czasu, no, inaczej na to patrzę. I nie jestem w stanie odpowiedzieć, czy oni grają, czy faktycznie wchodzą w nich loa, czyli po prostu duchy.
Wracając jeszcze do...
Ja miał pytanie, która ze scen była najtrudniejsza w sensie takim emocjonalnym do uzyskania na ekranie? I co pan robił, jak gdyby, na czym polegała współpraca czy też działanie z aktorami w tych bardzo emocjonalnych scenach?
No gdybym teraz miał <clears throat> wyróżnić jakąś scenę, bardzo jest mi trudno. Ja powiem, że cały ten projekt był trudny, ponieważ ja ten film robiłem 8 lat i miałem wrażenie, że no, pomagał mi Żuławski, literatura. Właśnie ja panu napisałem w mailu niedawno, że to było antidotum na to i To, co was doświadczyło, że film na Srebrnym Globie był zatrzymany, no to ja szukałem takich przykładów w kinematografii, filmów, które miały jakby podobny przebieg. Nie wiem, która scena naprawdę, no ta scena mnie, no byłem pewien, że dla mnie przynajmniej, rzadko to się mówi, że byłem z niej zadowolony i czułem, że naprawdę zrobiliśmy coś i ta aktorka dała z siebie wszystko totalnie. Było masę scen z Ewą Dałkowską, ale to zupełnie inna praca. Trudno mi, no sceny, no są trudności natury technicznej, że po prostu trzeba zrobić po prostu scenę na jeziorze i pan to doskonale wie i to każdy, kto robił scenę na łódce, wie, że to jest problem i tak dalej. Myśmy to nagrywali kilkakrotnie. Tam były jakieś problemy techniczne, raz kamera nawet czegoś nie zapisała, także była druga łódka, która nas holowała i tak dalej, więc to były, ale to ja się powiem nieskromnie, bardzo dobrze się czuję na planie. Stwierdzam, że to jest trochę moje środowisko i dla mnie film i ten film tego nie zmienił, a nawet wręcz przeciwnie. Robienie filmu, jak to się kocha, to jest wielka przyjemność. I z ludźmi, którzy po prostu idą w jednym kierunku, no nie ma nic lepszego, naprawdę, to jest świetne. Ogólnie było to bardzo trudna podróż i nie wiem, która scena. Gdybym teraz miał, ogólnie ten film po prostu miałem... No następna zawsze była najtrudniejsza, no, bo zawsze czegoś brakowało i tyle. Jak już były pieniądze, to była pandemia i zmarł, tu przypomnę, Zygmunt Malanowicz. Bo ten film miał wyglądać inaczej.
I to była jego ostatnia rola.
Tak, tak. I ja nie chciałem mieć... Dzięki Ewie Dałkowskiej pojawił się w filmie, miał zagrać inny aktor i Ewa mówi, słuchaj, za długo, za długo, przylatuj z tej Francji, gra w teatrze nowym, wtedy Klata, to była matka Joanna od Aniołów. Ewa Dałkowska, ten, już tak mówi, na pewno zobaczysz go i będzie dobrze. No i przyjechałem i to było ono. Także Ewa, bardzo ci dziękuję. Tak, i no to było wielkie spotkanie. Muszę powiedzieć, polubiliśmy się i to jest super, jak po prostu stara gwardia pracuje na planie, młodzi już fizycznie wysiadają, a pan po prostu Zyga Malanowicz mówi, Leszek, spokojnie, spokojnie, się przejmuj tą resztą, nie mną. Ja się czuję świetnie i tyle.
Zupełnie inna mentalność.
Czy jego śmierć wpłynęła też na jakby pracę nad filmem?
Naturalnie. Ja nie chciałem mieć tego voice-overa, offu, a Zygmunt zaproponował, abyśmy mimo wszystko czekał na szczepionkę, zresztą się zaszczepił i pomimo tego to nic nie dało, żeby zrobić asekuracyjnie. Ja poszedłem na to oczywiście, bo i ja, i on niespecjalnie to lubiliśmy. I to jakieś analogie, ja przepraszam, bo to jest strasznie nieskromne, ale widziałem niedawno właśnie przed spotkaniem z panem na Srebrnym Globie, jak po prostu Żuławski razem ulepiliście ten film, złe słowo, niefortunne. Dokończyliście go przy pomocy głosu spoza kadru, voiceovera i te wstawki, jeździliście po Warszawie, tak? I tak się został ukończony na Srebrnym Globie, o tym mówię. No to podobnie było tak, że po prostu ja musiałem się posiłkować głosem kamera, głosem aktora spoza kadru. Poprosiłem Ewę Dałkowską, aby również dograła parę rzeczy i ten film został ukończony w ten sposób. A miał wyglądać inaczej, mieliśmy jeszcze coś nakręcić, no ale już bez Zygmunta tego się nie dało. Zygmunt, wybaczam ci i jeszcze raz dziękuję. No nie wiem, w którą stronę do niego się zwrócić, ale świetny aktor, świetny gość i naprawdę trzeba pracować z dobrymi ludźmi, z fachowcami, to wtedy jest o wiele lepiej. Człowiek się uczy cały czas.
Ty jesteś ze Złotowa i bo też jeśli mógłbyś opowiedzieć o kontekście jakby tego, bo dlaczego właśnie postanowiłeś osadzić akcję filmu w tej miejscowości, na ile właśnie też te twoje korzenie mają wpływ na to, jak ten film teraz jak ten film wygląda.
Złotów. Mhm. Ponieważ mój ulubiony bank ze Złotowa, Spółdzielczy Bank Ludowy, wyraził chęć finansowania filmu, łącznie z innymi. No tu oczywiście żartuję, to się stało później. Kiedyś dawno dostałem książkę, nazywa się Ziemia Złotowska i w tej książce wyczytałem, że synagoga z miasta Flatów, bo tak się nazywało, to już wiecie po filmie, miasto Złotów, do 1945 roku, ta synagoga została zlikwidowana. To jest ciekawe, w Złotowie jest tablica, która po prostu przekłamuje historię, bo ta synagoga jako jedna znana, na razie jest jedna, nie została zburzona w czasie Nocy Kryształowej, tylko zburzono ją wcześniej i Żydom zaproponowano jakąś rekompensatę za to. Nie wiadomo, kto odebrał pieniądze, prawdopodobnie tego już nie zrobili, ponieważ już ich nie było.
I ja wymyśliłem alternatywną wersję tej historii, która zawsze mnie jakoś fascynowała, bo nie rozumiałem tego, jak można było po prostu przyznać rekompensatę w ówczesnych realiach politycznych, kiedy w magistracie tam siedzieli już naziści. Więc myślałem sobie, że było coś, co stało ponad podziałami, co tą politykę po prostu straszną jakby ograło i że ta rekompensata, to odszkodowanie za synagogę trafia do okultystów, bo oni pracowali po publico bono, czyli też również dla wszystkich, dla złych ludzi i tak dalej. No i stąd się to wzięło. I wyczytałem w innej książce, też Muzeum Ziemi Złotowskiej wydało to kiedyś, jeszcze za czasów pani Jelonkowej, mojej polonistki. Była taka adnotacja a propos gościa, który się nazywał Eryk Janke, bo to jest prawdziwe nazwisko. On był komendantem i ten Erich Hoffmann, który napisał tą książkę, to były takie plotkarskie historie bardziej, bardzo krótkie i tak dalej. On pisał o wszystkim. Napisał, to było jedno zdanie, że była to coś w tym stylu, wyjątkowa szumowina, która również była znienawidzona przez swoich, czyli przez Niemców. I to jedno zdanie po prostu posłużyło mi do tego, żeby stworzyć postać tego Eryka Janka. No i on gdzieś tam był kiedyś. No i wymyśliłem, że on po prostu zaczął tropić jakby tych okultystów i tak dalej. No. Tak to wyglądało. A ja się w Złotowie urodziłem. Pozdrawiam Złotów i budżet obywatelski, który jest teraz, mamy nowego burmistrza, który będzie kontynuowany i to mnie bardzo cieszy. Także będą mieli mieszkańcy miasta szansę być może wesprzeć kolejny projekt. Jestem też producentem, takie, rozumiecie mnie Państwo, że muszę działać też w tym kierunku.
Trzymamy kciuki za kolejny niezależny projekt, bo Państwo, może to jeszcze warto podkreślić na koniec, że to rzeczywiście jest taki w pełni niezależny film, więc to no.
Tak, no film kosztował 500 000 złotych. Dzisiaj w PISF-ie mikrobudżet ma ile? Milion? Milion chyba, tak myślę. Więc to jest taki super, ultra, hiper mikrobudżet. No, tak to można nazwać. Ze wskazaniem na mikro bardziej. Tak. Także.
Leszku, dziękujemy Ci bardzo za spotkanie, dziękujemy bardzo Państwu, dziękuję panu Andrzejowi i
Dziękuję za film. Nie, to ja dziękuję za film i dziękuję za pamięć o Żuławskim.
To ja dziękuję za wasze świetne filmy.